Witam Was serdecznie. W tym odcinku pociągniemy dalej temat frezarek, bo oto wróciła do mnie frezarka, którą testowałam w jednym z odcinków frezarkowych po 3 miesiącach użytkowania w salonie, czyli pełnym klientek, non-stop, dzięki uprzejmości naszej koleżanki, którą już znacie, Martyny. Dziękuję bardzo, Martyna. Czy chciałabyś się ze mną zamienić, poopowiadać trochę?
Tak, tak.
Tak? Tak?
Ja was uratuję.
To świetnie. W takim razie zamieniamy się miejscami. Ja tutaj jednego z paznokci tobie dam i możesz na mnie frezować.
Dobra.
Ale to zaraz po intro.
Tak, więc to jest frezarka, którą miałam około 3 miesięcy u siebie w salonie. Pamiętam, jak dziś, co Eddie mi powiedziała, jak mi ją dawała. Pamiętasz, co mi powiedziałaś?
Co ci powie? Nie?
Musisz ją zajechać!
I co?
No i myślałam, że tak zrobię, ale nie dałam rady. Nie, naprawdę, przy ilości klientek, jakiej robię, tak mniej więcej od 4 do 6 dziennie, przeważnie koło 5, 6.
Dziennie, tak? Ale w tygodniu ile dni? 5? 6?
Już teraz bardziej 5. Czasami jestem w sobotę, ale to jest tak, no nie każdą.
Mhm. To dużo. To i tak dużo klientek.
Tak. No i na początku było spoko. Oczywiście widziałam różnicę między swoją poprzednią frezarką. Na co dzień używam frezarki Maratona, trójeczka chyba, nie?
Jaką miałaś poprzednio? O. Champion. Mhm.
Tak. Frezarka w sumie już taka chyba najlepsza z tej niższej półki, bo później teraz już się przeniosłam na Mikrona.
A która to? Może odpakujesz, bo już teraz powiem Ci szczerze, nie pamiętam.
Nie?
Były dwie podobne, a Ty miałaś tą...
Ja miałam, aż mam ciary, jak na nią patrzę.
Dlaczego?
Ponieważ na początku było spoko, wiadomo, czuć przeskok między jakością tych frezarek, no ale no, trzeba się z tym liczyć. Jeżeli dajemy za frezarkę 160 zł, a 600 czy tam 700, bo niecałe 700 Mikron wychodzi tam z przesyłką, zamawiając przez Allegro.
Nie Mikron, tylko Maraton.
Maraton, przepraszam.
Maraton 600 coś i z przesyłką koło 700?
Niecałe, bo ja pamiętam chyba, że płaciłam jakoś 670, 680 z przesyłką, niecałe 700.
Tak. Aha. No to jest przeskok.
No jest duża różnica, także no wiadomo, trzeba liczyć się z tym, że ona nie będzie śmigała tak jak ta droższa. No ale na początku w sumie było spoko, nie odczuwałam aż takiej różnicy, wiadomo, jakieś tam delikatne drgania były, ale nie było to jakieś straszne. No ale później z klientki na klientkę już tak
Co się zaczęło dziać?
zaczęłam zauważać to, że moje tempo pracy jest dłuższe. Nie lubimy tego w pracy w salonie, <laughs> dlatego zaczęłam się denerwować w momencie, gdy zauważałam, że no po prostu potrzebuję więcej czasu na frezowanie.
No nie, nie lubimy, nie lubimy.
To jeszcze było nic. Tak naprawdę zaczęłam się denerwować dopiero w momencie, gdy zaczęły mi się robić falbany, które mi się zaczęły robić bardzo szybko.
Ale jak to? Przecież ty nigdy nie masz falbanek.
No właśnie. No i to jest duży plus, ponieważ wiedziałam, że mam dobre frezy i wiedziałam, że wina musi leżeć po stronie frezarki, bo jeżeli już mam wprawę w frezowaniu, wiem, że pracuję na dobrych frezach, no to zmieniłam tylko frezarkę, no to wiadomo, że tutaj Tak.
To wiadomo, gdzie jest Ta przyczyna.
Naprawdę myślałam, że ją zajadę, że zobaczymy, ile ona da radę, żeby mniej więcej pokazać dziewczynom, jak długo będą ją mogły używać w domu.
Mhm. Czyli używać można dalej, tylko znacznie, z tego co rozumiem, co powiedziałaś, znacznie się zmniejszył komfort pracy, tak?
Bardzo. I u mnie, i u klientek. Moje klientki są na tyle kochane, że żadna mi nie powiedziała, że już nie czuję się tak pewnie, jak nią pracuję, że czuję drganie, że to już nie jest takie przyjemne.
Aha.
Od żadnej tego nie usłyszałam. Aczkolwiek każda z nich zauważyła, ona jest bardzo podobna do Mikrona. Do Maratona.
Maratona.
Sorki, teraz się to myliła. Do Maratona. Także wydaje mi się, że generalnie on już nie zwracałby na to uwagę. I pewnie po odczuciach zwrócił uwagę na frezarkę i wtedy mówią, o pani Martynko, mam pani coś innego.
Mhm.
No i tak wydaje mi się, że jest bardzo podobna.
No bo tak, no bo wizualnie gdzieś tam jak z boku patrzy klientka, to faktycznie można pomylić te dwie frezarki.
Tak, bo maraton też ma to pokrętełko z przodu, to nie jest kolorowe. No i w sumie może jest delikatnie wyższa, no ale to tyle, a poza tym niczym się nie różni.
Mhm.
Ma dziurki na frezy, czego mi tutaj bardzo brakowało.
Aha, aha, ale tu mamy, no.
No tam jest rączka odkładana z boku, co też jest szybsze, a to muszę położyć.
A to musisz tu kłaść.
Zawsze boję się, że tutaj sobie to jednak ściągnę.
Aha.
Dziewczyny nie widzą. Tu wam pokażę, że kładąc rączkę na górze, zawsze bałam się, że sobie ją zrzucę, nie?
Oj, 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 oj. No.
A w moim poprzednim maratonie rączka jest wkładana od boku, co jest bardzo fajne. No i maraton ma dziurki na frezy, co też jest spoko.
No i super. To może pokażemy dziewczynom, jak to wygląda w praktyce. Co ty na to, Martyna?
No, już dawaj.
Bierz od razu dzikiego.
<laughs> Kto już zna dzikiego? Czy ktoś ma już dzikiego?
Rękawiczki, kochana. Dezynfekcja.
Safety first.
Proszę bardzo.
Niebieski?
No, a ja mam tu różne kolory, koleżanko.
O, fioletowe chcę!
Fioletowe eski, proszę bardzo.
Fioletowe jak salon z pazurem.
No widzisz, tylko trochę ciemniejszy jest fiolet w salonie z pazurem, ale pasuje.
Ale pasuje.
Ja się już fuknę.
A czym ty się fukasz?
No, mam ulubioną pianeczką.
A co ty tu masz?
<laughs>
O. Kto był na kursie z kwadrata?
O, ktoś tu widzę był na kursie z kwadrata nawet. I zrobił kwadrata.
I zrobił.
Wybrałam takiego najlepszego.
Aha, połamany?
Nie, właśnie nie.
Nie? A, dobra.
Martyna, wybrałam najlepszego. Ten jest najmniej się z nim działo.
Łoboziu! Ale się hodowała.
Najmniej zeżarty. Ale chyba, że jeden z twoich.
Pamiętam.
Ale tych mi jest tak żal. Nie, to wolę jakiegoś mojego brzydalka.
<laughs> O.
Tu, a reszty nie pokazuj, bo fuj.
Czekaj, wezmę się troszkę jeszcze wysuszę.
To pochłaniacz może.
I co wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, prawda jest taka, że tą frezarką możecie tak samo wyfrezować skórki jak naszym mikronem, jak naszym maratonem. To nie jest tak, że ona nie daje rady, ona da radę. Tylko niestety czas pracy jest wydłużony i nie jest to już na tyle komfortowe i dla nas, i dla klientki.
Mhm.
Także da się, da się, aczkolwiek nie jest to już takie fajne i przyjemne.
Dobra, to frezuj, Martyna.
Dzikusek. O, co ja mam tu pięknego. Dobra. Odpalam rakietę. Jesteś gotowa?
Boże kochany, no jestem, dobra.
<laughs>
O kurde, co to tak ryczy?
No właśnie. A tak. I to jest bardzo, to jest mega ważne i to było strasznie uciążliwe, ponieważ ja mam już takie swoje same stałe klientki. I no my się z tymi babeczkami znacie. Wiecie, jak to jest w salonie, ona przychodzi, znamy się już od ponad 2 lat, ona przychodzi cyklicznie.
No. Coś by się nie zmieniło? No.
Tak, i ona oczywiście, my przychodzimy i ona co tam u mnie, co tam u niej i w ogóle. Wiecie, że ja dopóki nie ściągam koloru, nie byłam w stanie z nią rozmawiać, ponieważ ona chodzi jak czołg, naprawdę, <laughs> a propos czołgu.
Poważnie.
Ona chodzi tak głośno, że jak ja miałam tutaj, siedziałam i sobie ściągałam kolor, kolor ściągałam na najwyższych obrotach. Nie słyszałam jej po prostu. Nie słyszałam, co ona do mnie mówi, siedząc 30 centymetrów przede mną, naprawdę.
Ja cię kręcę. Ja cię kręcę, to frezuj.
I to teraz słyszycie?
Martyna, to dobrze, bo wiesz, że musiałaś pewnie z klientką gadać.
<laughs> No ale ja mam fajne panie!
Oczywiście żartuję, nie?
No, więc nie wiem, ile ona ma obrotów, w sumie nie sprawdzałam tego. Frezowałam mniej więcej tak, jak się kończą te różowe, czyli powiedzmy 2/3.
Mhm. Obróć się trochę krzesłem w... Obróć w te... O tak, no i teraz frezuj. A ona nie przystaje ci czasem trochę? Nie musisz dodać tych obrotów?
Nie.
Tak jakby przystawała.
Nie, raczej płynnie działa.
No wydaje mi się, że powinnaś dać więcej.
Wiesz co, ona, jak dla mnie ona wydaje na tyle przerażający odgłos, że w momencie, gdy ja mam więcej i wchodzę już na to czerwone pole, to sam dźwięk mnie po prostu przeraża, bo ja mam wrażenie, że to mi po prostu za chwilę wybuchnie w twarz.
Aha.
<laughs> Ja strasznie niepewnie się przy niej czuję.
Aha. Aha.
No.
No bo obroty są trochę słabe. Dziki jakby nie ściągał.
Ona w ogóle zmienia odgłosy w trakcie. Czasami się coś tam tak jakby przeskoczy w tej rączce i ona już później <laughs> jakoś tak inaczej.
Aha. Aha.
Ciężko to wytłumaczyć, ale no pracowałam z nią trochę i nie. Ona jest fajna jako taka, powiedzmy, wersja przejściowa w momencie, gdy będziecie sobie zbierały na taką lepszą.
Obróć na krześle. No to ten dziki choćby nie fryzował. A przyciśnij mocniej.
Tylko właśnie i widzisz, i to jest to przyduś mocniej.
Bo ktoś...
No właśnie nie trzeba dusić mocniej, żeby ściągało, o to chodzi.
No ale ona nie... On...
W sensie, że nie powinnam dusić mocniej. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że ja tak muskam sobie tym dzikim i że on po prostu jak w masło wchodzi.
No ale przecież... No ale tu nie.
A tu nie wchodzi. <laughs>
I ktoś pomyśli, że to dziki jest, nie teges, a tak naprawdę to ta frezarka.
No ona...
O Boże, to ile ty czasu kolor ściągałaś?
No właśnie!
Ja pierdzielę.
Tak!
I ktoś sobie pomyśli, co ja mam zrobić, ja mam takie długie tempo pracy, ja bym chciała szybciej. A to frezarka po prostu nie umie szybciej.
Tak, to jest to, no. Ja już to później zauważyłam coraz bardziej i tak się denerwowałam.
Ja cię kręcę.
Bo no ja miałam, jak miałam takie dłuższe paznokcie, to ja potrafiłam 20 minut ściągać kolor. Przy tempie pracy salonowym to jest zabójstwo, naprawdę.
Ja cię kręcę.
No i później stres, wiadomo, bo widzimy, że mamy już delikatne opóźnienie, że to dłużej zajmuje. Dodatkowo powstają nam falbany, na które też potrzebujemy kolejnego czasu.
Ja cię kręcę.
No, ale muszę wam powiedzieć, że jak wróciłam po 3 miesiącach do maratona, to tak strasznie go doceniłam.
A jak dostałaś mikrona?
No już, no jak już widziałam obroty, no to już w ogóle był wypas, nie? To już był poziom taki pro, że hardcore. No.
Ja bym chciała, żebyś mi wyfrezowała skórki trochę. Tylko jedną szarpnęłam skórkę, sorry. Super.
Chudy. Chudy warkiec.
Czy wolisz może wariata?
Dawaj chudego. Wchodzi mi to już na oczy. Ja sobie lubię od tej strony zajechać, ponieważ już znam te skórki. I wiem, że od tej strony wolę, ponieważ tutaj teraz mi się zrobi taka przepiękna falbanka.
No ta. A potem tylko skosisz.
Która się tak pięknie odetnie. Jak tam? Odczucia?
Moje odczucia, no czuję takie uderzanie delikatne. Nie to, co jak sobie robię, no.
Nie to, co przy dzikim, nie?
Ale nie to, co przy mikronie na przykład, no nie odczuwam takich uderzeń frezem w płytkę. A tu i tak czuję.
Normalnie czuję wibrację, Martyna.
No.
To jest nienormalne.
Ale widzisz, nic dodatkowego nam się tutaj nie zrobiło. Spokojnie chudy dał radę.
No ale dobrze, bo to jest chudy.
No, tutaj takie delikatne fafrochy jakieś mi się porobiły.
Ale jakbyś miała inny frez, no to już byś się pewnie denerwowała.
Skończyłam frezować skórki. Tak jak Wam wspominałam wcześniej, da się to zrobić tą frezarką. Tak, nawet. Jeszcze bym tutaj coś podziałała, ale nie jest źle. Jestem ciekawa Waszej opinii na temat tej frezarki, ponieważ no, jak dla mnie przy pracy w salonie
No to nie wybrałabyś jej zamiast Mikrona.
na pewno nie. Ani zamiast Mikrona, ani zamiast Maratona. Jeżeli macie budżet, polecam. Minimum to jest maraton, naprawdę. Jest po prostu przepaść między tymi frezarkami. Cenowo też, ale wydaje mi się, że naprawdę warto sobie uzbierać troszkę więcej na tego przynajmniej maratona. Niestety nie macie obrotów, co jest już teraz dla nas bardzo ważne. Ja teraz doceniam i widzę.
Licznika.
Tak, licznik obrotów. Jestem ciekawa, czy wy macie porównanie tej frezarki z jakąś inną, czy jesteście z niej zadowoleni, jeżeli ją posiadacie.
Napiszcie w komentarzu.
Napiszcie w komentarzu.
A my się z wami żegnamy i dziękujemy bardzo za poświęcony czas.
My się żegnamy.
Buziaczki i do następnego.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Stop, stop, stop! Jeszcze 4 mega ważne informacje. W tym miejscu możesz zasubskrybować mój kanał Edyta Kruczak. Tutaj możesz dać suba kanałowi Quloo. W tym miejscu znajdziesz całą moją wiedzę, możesz ją zassać wręcz bez wychodzenia z domu. A tutaj pooglądasz ostatnio wypuszczone przez kanał Quloo materiały. Kliknij teraz.